Witam serdecznie widzów Telewizji Kłodzkiej. To jest program Dzień Dobry Kłodzko, a w studiu Telewizji Kłodzkiej dziś burmistrz Polanicy Zdroju Mateusz Jellin. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Państwa. Dzień dobry.
Dzień dobry. Panie burmistrzu, rozmawialiśmy ostatnio w naszym studio o Dolnośląskiej Organizacji Turystycznej i po przerwie dziś rozmawiamy o realizacji budżetu na rok 2022. Opiewał on na kwotę 80 milionów złotych i to był rekordowy budżet Polanicy Zdroju.
Tak, rzeczywiście był to rekordowy budżet ogromny jak na taką małą miejscowość. Natomiast w tej wysokości budżetu nie zrealizowaliśmy. Zrealizowaliśmy go na poziomie 60 kilku milionów złotych, w tym ponad 17 milionów to były zadania inwestycyjne. Nie wszystkie zadania udało nam się rozpocząć w roku ubiegłym, natomiast już w tym roku je realizujemy, dlatego ten budżet po stronie inwestycji w tym roku opiewa znów na rekordową ponad 50-milionową kwotę.
Te inwestycje, które nie zostały zrealizowane i ta kwota, która była przyjęta za 2022 rok, co się z nią stało?
Między innymi nie zrealizowaliśmy, nie rozstrzygnęliśmy przetargu na wymianę całego oświetlenia ulicznego w mieście w zeszłym roku, natomiast jesteśmy już po przetargu i to zadanie będziemy realizowali w tym roku, czyli to jest 15 milionów, które przejdzie na ten rok.
Jakie kluczowe inwestycje zostały zrealizowane w Polanicy w zeszłym roku i które przeszły na ten rok?
Znaczy zeszły rok był rzeczywiście, jak mówię, rekordowy, bo to prawie 17 milionów złotych na inwestycje drogowe, infrastrukturalne. Zadania, które przechodzą na ten rok, to jest skończymy termomodernizację szkoły Edukator, przedszkole, którego budowę rozpoczęliśmy w zeszłym roku. Ta budowa kontynuowana jest w roku bieżącym. Remonty dróg, budowy dróg ulicy Mickiewicza między innymi też to jest zadanie, które przeszło na ten rok. Więc są to zadania sumarycznie kilkunastomilionowe, które przeszły na ten rok, a w tym roku no, cała paleta, gama ogromnych inwestycji, które są historyczne, jeżeli chodzi o Polanicę.
Podczas tych inwestycji drogowych bardzo duży nacisk jest na modernizację infrastruktury oświetleniowej, kanalizacyjnej, co zwiększa bezpieczeństwo oczywiście mieszkańców i turystów Polanicy.
Tak. Staramy się przede wszystkim zadbać o to, żeby do tematu inwestycyjnego podejść raz i dobrze, czyli chcemy, żeby tą infrastrukturę na którą mamy wpływ, Czyli sieci wodociągowe, kanalizacyjne, czy kanalizację deszczową i oświetleniową chcemy wymieniać, dlatego na tych drogach, które przez nas są w chwili obecnej modernizowane, cała infrastruktura podziemna jest należąca do gminy, jest wymieniana. Informujemy też gestorów oczywiście sieci gazownicze, telekomunikacyjne o tego typu naszych zamierzeniach inwestycyjnych. Czasami udaje nam się wspólnie coś jeszcze dodatkowo wymienić, naprawić, ulepszyć, natomiast nie zawsze nam to wychodzi. Ta korelacja i te plany inwestycyjne gminy i podmiotów zewnętrznych nie zawsze są spójne.
Budowa przedszkola i basenu to są te kluczowe inwestycje, które się zaczęły w tamtym roku w Polanicy. Przedszkole to jest 8,5 miliona dotacji, basen prawie 12 milionów dotacji i świeża wiadomość, nowoczesne boisko piłkarskie i stadion lekkoatletyczny. To wyszło ostatnio.
Tak, są to zadania, które realizujemy. Tak jak już zapowiedziałem w kampanii wyborczej, że modernizacja, reaktywacja naszego dawnego ośrodka sportu i rekreacji, tej lewej strony tego obiektu, który należy do gminy, to jest nasz priorytet i konsekwentnie od pierwszego roku mojej kadencji to realizujemy. Basen, centrum lekkoatletyczne ze stadionem są kolejne etapy, na które uzyskaliśmy dofinansowanie, ponieważ wszystkie inwestycje, które są realizowane w Polanicy, są inwestycjami, które są dofinansowane z różnych źródeł, czy to rządowych, czy z samorządu województwa, czy też innych podmiotów. Praktycznie nie ma zadania, które nie jest w jakiś sposób dofinansowywane. Basen za prawie 17 milionów złotych, bo taka jest najlepsza oferta po przetargu. Chcemy zrealizować do końca, do połowy przyszłego roku. Teraz rzeczywiście najnowsza informacja z Ministerstwa Sportu, nasz wniosek na rozbudowę tego centrum lekkoatletycznego i boiska też dostał promesę, prawie 4,5 miliona złotych dofinansowania, więc
A jaki koszt będzie?
kosztorys opiewa na ponad 10.
Polanica znajdzie te pieniądze?
Szukamy.
Będzie ciężko?
Znaczy, sytuacja jest taka, że odczuwamy już pewną zadyszkę związaną z sytuacją międzynarodową i tym, co się dzieje w kraju. Po prostu teraz troszeczkę mniej turystów przyjechało w tym pierwszym okresie feryjnym do Polanicy, to widzimy. Troszeczkę też osłabienie, jeżeli chodzi o rynek nieruchomości. Natomiast Polanica jest ewenementem, nie mamy zadłużenia. Nasze zadłużenie oscyluje w okolicach 4 promili, więc nasza zdolność kredytowa jest bardzo duża, więc w razie czego będziemy się wspomagali kredytem lub obligacjami.
Jeszcze wrócę do tematu budżetu za rok 2023, który jest jeszcze wyższy niż w 2022 roku, bo opiewa na kwotę ponad 85 milionów złotych. Czy Polanica sobie poradzi z takim wyzwaniem?
Powiem tak, miasto, które nie inwestuje, się nie rozwija, a my chcemy cały czas, stawiamy sobie poprzeczkę wysoko i nasi goście, nasi turyści, ale przede wszystkim mieszkańcy oczekują od nas, od władz miejskich tego, żeby żyć w coraz piękniejszym, lepszym miejscu. No i my te marzenia, te oczekiwania chcemy realizować. Udaje nam się pozyskiwać dość dużo środków. Udaje nam się te środki wykorzystywać, myślę, że w miarę dobrze. Natomiast rzeczywiście może być tak, że następne lata będą trudniejsze, ale uważam, że sobie damy radę. Mówię, Polanica jest marką samą w sobie. Przyciągamy gości, przyciągamy turystów, przyciągamy nowych mieszkańców, więc myślę, że i te środki na inwestycje i na te wkłady własne również przyciągniemy do nas.
To na zakończenie rozumiem, że pan burmistrz będzie się starał o kolejną kadencję w przyszłych wyborach.
Tak, zdecydowanie tak.
Jaki plan na Polanicę?
Nie ukrywam, że chcę kontynuować to, co rozpoczęliśmy z moim zespołem w tej kadencji, ale pomysłów jeszcze wiele, wiele, którymi myślę, że zaskoczymy mieszkańców w odpowiednim czasie.
Dziękuję za rozmowę. Dziś moim Państwa gościem był burmistrz Polanicy Zdroju Mateusz Jellin.
Bardzo dziękuję.